W Polsce spodziewamy się dalszego wzrostu temperatur, zwłaszcza latem obserwujemy coraz częstsze występowanie fal upałów, więc spodziewamy się, że coraz częściej będziemy mieli do czynienia z temperaturami powyżej trzydziestu stopni i z tak zwanymi tropikalnymi nocami, czyli nocami, podczas których temperatura nie spada poniżej dwudziestu stopni, co powoduje, że mamy problem z zregenerowaniem się po takich różnych gorących dniach. Więc to są warunki, które właściwie zmieniają to, jak będzie wyglądało nasze lato, bo kiedyś takie dni to była rzadkość, dzisiaj są już trzy razy częstsze niż w latach sześćdziesiątych. Dodatkowo mamy na pewno, będziemy mieli do czynienia z coraz częstszymi, poważniejszymi suszami. One już teraz właściwie wypadają co roku, podczas kilkadziesiąt, kilkadziesiąt lat temu susze występowały raz na kilka lat. A teraz właściwie sytuacja suszy jest, staje się permanentna. Susza jest takim zjawiskiem w ogóle długoterminowym. To znaczy ona się nie pojawia tak z dnia na dzień, ona się po prostu narasta przez wiele miesięcy. Zaczyna się od tego, że jest deficyt opadów, czyli pada mniej niż odparowuje. Potem ten poziom wody opada, znika w glebie, opada w zbiornikach wodnych i im dłużej to trwa, tym susza jest poważniejsza. I w tej chwili susza występuje praktycznie co roku. Tutaj rzeczywiście zdarzają się miesiące, w których ona słabnie, może nawet znika, ale później stopniowo znowu powraca. To jest związane z tym, że zmienia się sposób, w jaki u nas pada deszcz. Coraz częściej mamy do czynienia z długimi okresami, podczas których deszczu w ogóle nie ma. Natomiast dzięki wysokim temperaturom woda bardzo wydajnie z, z powierzchni gleby paruje i wysusza się ta gleba. Potem nawet jeżeli przyjdzie ulewa, to niestety te zasoby wody, wilgoci w glebie nie są odbudowywane, bo taka, podczas takiej silnej ulewy dużo wody po prostu spływa po powierzchni e, gleby. Nie ma czasu, żeby wsiąknąć w głąb, e, odnowić zasoby wilgoci, czy w glebie, czy w jakichś warstwach wodonośnych. Działania e, ograniczające suszę są w Polsce prowadzone, chociaż mam wrażenie, że najlepiej i najskuteczniej one działają e, tam, gdzie zabierają się za to przedstawiciele lokalnej ludności e, i patrzą na to, jak wyglądają pola w ich okolicy, jak wyglądają tereny, rezygnują z takiego intensywnego odwadniania swoich pól, zamiast tego stawiają na blokowanie odpływu wody z terenu, na takie przedsięwzięcia jak zadrzewienia, śródpolne sadzenie roślin, zatrzymywanie wody w miejscu, w którym ona spada. I są miejsca w naszym kraju, gdzie ludzie się tak właśnie zabrali za to, żeby wodę zatrzymywać w krajobrazie i tam rzeczywiście susza jest dużo łagodniejsza, dużo mniejszym jest problemem. Na pewno jeśli chodzi o takie planowanie na przestrzeni całego kraju, to tutaj jest trochę słabiej, więc myślę, że tutaj warto rozejrzeć się po swojej okolicy, dogadać się ze swoimi sąsiadami, bo tutaj można dużo zrobić właśnie lokalnie.